Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Twierdzy. Dzisiaj zabieramy się za misję dwunastą, w której to przeciwnikiem będzie Ryszard. Mapa, tak jak tutaj widzicie na podglądzie, zdaje się, że będzie dosyć mała. Tutaj nas chyba będą oddzielały góry, także przynajmniej to będzie plusem. Będzie można szybko się odgrodzić od Ryszarda. Dobra, zobaczymy, jak to jest. Szybko tylko sobie tutaj skład rozbudujemy i już zabieramy się za wszystko po kolei.
Twoja popularność spada.
Nie no, może jeszcze... No już się tutaj wpycha z jedzeniem. To zaraz mu to rozwalimy. Nieważne.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Dwóch tutaj.
Bułka z masłem.
Reszta tutaj.
Zawsze nie ma sprawy.
A ja robię dalej. Tak klikam, a sam nie wiem, co chcę znaleźć. Targowicę szukam. Dobra. To kupujemy sobie drewna.
Dokąd tym razem?
Jak już tu wyczyszczone, to od razu wciskamy, co się da i gdzie się da. Może od razu też koszary na pamięci i zbrojownię. Zbrojownię to ze dwie, bo to i tak nie będzie się mieściło. Hmm, od razu też niech już się zabierają za robienie broni.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika. Śmieć jest już w drodze.
Od razu na kuszę się rzucam.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Za mało pracowników, aby ten obiekt Do tego mógł obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
I pałki. I dobra. Z bronią to będzie na tyle na razie. A jeszcze ten dom na pamięci.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Nic nie szkodzi. Dokupujemy od razu więcej na zapas. I ten domek jest gotowy.
Możesz na nas liczyć.
Prosta sprawa.
Dobra, rozwalajcie to jeszcze raz. I bierzemy się za ogrodzenie zamku. Tu tak. Tu ten mur od razu grubszy, no to jak będą atakować, to wiadomo, że tędy będą wchodzić.
Dokąd idziemy?
Twoja popularność rośnie.
Kurde, idziesz stąd, bo nie mogę. Co za gamon, nie mogę przez niego tutaj nic zrobić.
Zawsze gotowi. Z masłem.
No, w końcu.
Tak. Tutaj tak zrobimy.
Dokąd tym razem? Nie ma sprawy.
Co on tutaj się tak wpycha z tym wszystkim? Strasznie jakiś ten Ryszard narwany.
Siedziba otoczona.
O, fajnie, to już myślałem, że będę jeszcze musiał tutaj zrobić dookoła mur, ale jak już jest ogrodzone, to fajnie. W takim razie tylko się
Wiadomość od lwiego serca.
Pustynia to okrutne pole bitwy.
zajmę tym, żeby tutaj pogrubić.
Jesteś pewien, że masz wystarczająco dużo odwagi? Jesteśmy atakowani.
No i wiadomo, schody będą potrzebne, to
Jakieś polecenia?
łuczników tutaj.
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
Oho, już zaczynają atak. Niedobrze, ale szybko tutaj dokończymy może ten mur. Powiedzmy, że jest poniekąd gotowy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga! Uwaga!
Trochę mało się
Potrzeba nam broni, ser.
Na rozkaz!
tej broni zdążyło narobić, no ale cóż.
Szybki marsz!
Tak?
Strzelać tu do niego od razu.
Strzały gotowe.
Okej, czym się teraz zajmiemy? To mamy już ogarnięte, mury zabezpieczone. Teraz szybko wyczyścimy tutaj ten skład zapasów, tak żeby nam to nie zalegało.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
To co niepotrzebne. Na pewno drewna musimy kupić. I tutaj y, tych w ogóle nie zrobiłem. Znaczy no w sumie zrobiłem uprawę, ale to mało. Co on tak się uwziął z tym wpychaniem tego tutaj?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Drwala sobie tu jednego wciśniemy.
O! Już wyruszamy.
Możesz na nas liczyć.
Eee, jeszcze jedną uprawę spróbujemy. Myślę, że teraz będzie jedzenia pod dostatkiem, aż nadto.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Tylko kwestia teraz upchać te piekarnie.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Eee, mało pracowników, także od razu. Może za...
Potrzeba drewna.
Jak z tym drewnem. Od razu jeszcze jeden ten dom. I dokładamy kolejne piekarnie. Tylko może już to spróbuję tak dokładnie powciskać tam, gdzie jest wolne miejsce.
Potrzeba drewna.
Jeszcze trochę drewna. I z jedzeniem powinno być święty spokój. Teraz skupiamy się tylko na,
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
na tym, żeby ten zamek jakoś utrzymać.
Ser. Naprzód.
Widzę, że tu jakiś grubszy atak.
Na ramię broń. Przeładować broń. Gotowi do boju, sir. Ruszać się.
Szybko, szybko.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Tak jest.
Potrzeba nam broni, ser.
Kilku tych pałkarzy.
Czego? Ruszać się, psy.
Szybki marsz. Dokąd idziemy? No to yy, w drogę.
Lorda może sobie ściągnę na razie stąd, żeby mi do niego nie strzelali.
Na pozycjach.
Powinni ich odstrzelić, zanim wejdą do środka.
Uuu, tak jest.
Potrzeba nam bro, potrzeba nam broni, ser.
A nawet jak nie, to tą ilość pałkarzy, co mamy, to wystarczy.
Tak jest, szef. Ruchy, ruchy.
Naprzód.
Dobra, tutaj sobie myślę, że teraz dobuduję trochę tego zamku, bo jak widzicie już yy, bronić się mam czym. Yy, może nawet nie tyle zamku, co po prostu wojska trochę dorobię i widzimy się w ataku już. Dobra, trochę wojska już przygotowane mamy tutaj. Yy, zamek, jak widzicie, nic się nie zmienił poza tymi dwoma wieżami tutaj z przodu. Trzema właściwie. No i co? I głównie robię sam, same kusze, łuki sobie odpuściłem, ponieważ tutaj jest dosyć, yy, znaczy no dosyć, stosunkowo blisko do zamku, także jak mam kusze, a one mają większy zasięg niż łuki, to mogę nawet nie wychodząc za murów sobie tutaj już strzelać.
Ser.
Jak widzicie, dosyć skuteczne to jest, bo już całe wojsko, co tutaj stało, jest odstrzelone. Także teraz robimy jakieś katapulty i też powinno się udać bez wyjeżdżania strzelać.
Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy.
Jak tylko trochę mur skruszymy, to od razu zabieramy się do ataku.
Trzeba coś zbudować? Co mamy zbudować?
Dobra.
Buduję sprzęt oblężniczy. Przygotowaliśmy narzędzia.
Może spróbuję też te drugie, jak się nazywają. Balista ogniowa, dobra.
Buduję sprzęt oblężniczy. Daj nam zadanie.
Jak też będzie miała zasięg, to fajnie, bo spalimy cały zamek.
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej. Jak możemy pomóc?
Zrobimy dwie takie, dwie takie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Wasza łaskawość? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Na ramię broń!
Coś źle policzyłem?
Zbrojownia jest przygotowana do miotania, mój panie.
Katapulta zapełniona, mój panie.
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Ja jednak dobrze policzyłem. Zbrojownia zapełniona to już
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
trochę tu odklikamy. Trochę też tych zbroi sprzedam, bo specjalnie ich zrobiłem. Znaczy specjalnie zrobiłem tyle tych garbarni po to, żeby właśnie sprzedawać sobie te zbroje.
Gotowi do boju, sir. Naprzód!
Kamień muszę kupić, bo niestety nie mam. I będziemy próbować strzelać.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Tylko tak to muszę zrobić, żeby też tutaj te swoje wieże nie, yy, nie rozwalić.
Katapulta uruchomiona.
Nie, ty wracaj tam na mur, gdzie miałeś iść.
Ruszać się!
Odwrócę sobie kamerę i zobaczymy, jaki jest zasięg tego.
Jesteśmy katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
To są katapulty. Kamień załadowany.
Przygotować katapultę.
Będzie to też... A dobra, dochodzi do celu, także jest dobrze.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Te balisty dokąd mają zasięg. No to chyba będzie trochę gorzej. Chociaż... Nie, poczekam aż rozwalą tą wieżę. I będziemy strzelać.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
My są pałkarze.
Dobra, na mur ich od razu kładę.
Szybki marsz!
Yy, nie pomyślałem, znaczy nie pomyślałem, nie zrobiłem bramy. Także przed atakiem będziemy musieli sobie gdzieś mur rozwalić w którymś miejscu. Jak idzie z tą wieżą? No w miarę szybko.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam broni, ser.
Potrzeba nam nowych.
Rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga!
Dobra.
Czego ci trzeba?
Wy z powrotem, znaczy z powrotem.
Naprzód!
Wy do wszystkich tutaj na mur. Dlaczego nie skończyli? Pewnie kamień się skończył.
Na pozycjach.
Co jest?
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
To jest katapulta, tak, skończył się kamień.
Przygotować katapultę.
No, przewraca się ta wieża.
Wiadomość od lwiego serca.
Oj, fajnie.
Pewnie. Zawsze możesz zniszczyć parę budynków. Co powiesz na uczciwą walkę?
Spróbujemy teraz tak, jakieś krowy niech lecą.
Przygotować padlinę.
Uwaga! Na rozkaz!
Naciągnąć przeciwwagę.
Zobaczymy, czy będzie się wszystko paliło. Pali się. To fajnie.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Nigdy nie korzystam w sumie z tych balist, a fajne to jest.
Naciągnąć przeciwwagę.
No, spalimy co się da. O, działa to lepiej niż sądziłem. Dobra. Zaraz będzie zamek czysty, także wyprowadzam wojsko i idziemy dokończyć. Może w taki sposób sobie wyjdziemy. Po prostu zrobię schody.
Sir? Brak dostępu, sir.
Kolejny przełom.
No i dobra, schody spełniają funkcję.
Czego?
E, tyk sobie dam tutaj.
Ruchy, ruchy. Jesteśmy atakowani. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Mm, spalimy co tu się jeszcze da.
Naciągnąć przeciwwagę.
A to teraz strzelają w mur.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Naciągnąć przeciwwagę.
Dobra, to już nie ma co sensu, nie ma sensu ich teraz wszystkich tam podpalać. Jak za chwilę i tak chcę tam wejść do środka. Sam swoich spalę. A ma tutaj do gaszenia, dlatego też to się przestało tutaj palić. Nigdy sobie nigdy nie robię ee, tych do, z tych z wiaderkami, żeby biegali. Zawsze mi się wydawało, że to nie, raczej nie jest zbyt skuteczne, a jednak coś tam to daje. Odcinek będzie tym razem dosyć krótki, no ale to też taka
Wiadomość od lwiego serca.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej, skoro król musi się kryć w swoim zamku.
misja taka, nie inna, no i cóż,
Ale kryć się muszę.
Na ramię broń!
nie będziemy przeciągać. Lepiej przejść jak najszybciej do kolejnych, bo trochę tego jednak nam jeszcze zostało,
Gotowi do boju, sir. Ruszać się!
jeśli chcemy całość przejść. O, pierwsi już są na miejscu.
Dokąd tym razem?
Jak rozwalam.
Prosta sprawa. Na pozycjach.
Tak jest, szef.
Tu żeby wojska już nie robił.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Brawo.
Uwaga!
Pierwszych tych damy. Niech się zobaczymy, czy się podpalą, czy nie. Chyba się podpalą.
Jesteśmy atakowani.
Teraz z tego wszystkiego to będę musiał czekać, aż się przestanie tutaj palić w tym zamku.
Na rozkaz.
Dobra, ci też niech się spalą.
Szarżowa!
Ser? Zaraz będą sztywni.
Ilu mi ich zostało? trzydziestu ośmiu.
Nadchodzimy.
Dobra, może połowę wyślę.
Nie są pałkami. Roznieść ich na strzępy.
Tu już się chyba nie pali z przodu. No, myślę, że teraz już przejdą.
Czego ci trzeba?
Kurczę, jednak się podpalają.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Dobra.
Zbrojownia jest zapełniona. Naprzód.
Powinno to wystarczyć.
Dorwij. Tak jest.
Wiadomość od mojego serca.
No, padaj.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród nędznych piasków.
Szybka misja. Chyba jedna z łatwiejszych w sumie. Poza tym, że dosyć szybko te pierwsze ataki przeprowadzał, to naprawdę jakoś specjalnie tutaj nie musiałem kombinować, żeby to przejść.
Zwycięstwo!
To na tyle w tym króciutkim odcinku i widzimy się w kolejnej misji. Cześć!